Zobacz, jak oni mieszkają. To jest Rosja? Serio pytam, bo jeśli masz w głowie jeden obraz rosyjskich domów, to za chwilę ci się on rozpadnie. I ważne, to nie jest odcinek o polityce. To jest odcinek o tym, jak mieszkają ludzie, bez ocen i bez stron. A pierwsza rzecz, którą zobaczysz, jest tak praktyczna, że aż trochę brutalnie szczera. Rosja budzi emocje, ale wnętrza są ciekawym lustrem. Pokazują klimat, historię budowania, ekonomię i codzienne potrzeby. I to jest to, co chcę Ci opowiedzieć dzisiaj. Będą cztery światy. Blokowa codzienność, stare mieszkania z historią, nowe molochy pod miastem i drugi dom, dacza. W pewnym momencie pokażę Ci kuchnię, która ma niespełna cztery metry kwadratowe i powiem Ci, jak oni to ogarniają. Kraj mieszkań w blokach. Zacznijmy od tego. W Rosji dom to bardzo często po prostu mieszkanie. Według danych przeczytanych w badaniach większość Rosjan mieszka w apartamentach i mieszkaniach, a mniejsza część w domach jednorodzinnych. I teraz te bloki wyglądają podobnie, ale w środku potrafią być totalnie i zupełnie różne. Dwa różne światy. Chruściowka. Mieszkanie minimum. Ikona blokowej Rosji to chruściowka. Budynki masowo stawiane od końcówki lat pięćdziesiątych do około lat siedemdziesiątych. Proste, tanie i funkcjonalne. I tu wchodzą te słynne parametry. Niskie sufity około dwa i pół metra, małe kuchnie czterometrowe i małe metraże. W takich mieszkaniach wszystko jest o sprycie. Zabudowa pod sam sufit, składane stoły, balkon jako magazyn, <laughs> często zabudowany. Światło robi robotę, bo metrów nie przybędzie. I teraz najważniejsze. To małe wcale nie znaczy biedne. Czasami to jest najlepiej przemyślana ergonomia, jaką widzisz w życiu. Stalinka kontra Breżniewka. Luksus w detalach starego budownictwa. W rosyjskich miastach przewijają się też inne typy stalinki. Starsze, często większe i breżniewki. Późniejsze, zwykle większe bloki. I tu pojawia się pierwsze zaskoczenie. Ludzie potrafią mieć mieszkanie w budynku sprzed wieku i wykończyć je totalnie współcześnie, eklektycznie, no i światowo. Za chwilę pokażę Ci mieszkanie, które wygląda jak Paryż plus Nowy Jork, a jest w Moskwie. Rosja od środka. Miks przepychu i intymności. Szok estetyczny. Świat luksusu.
We warstwie medialnej często widzimy skrajności, a wnętrzarsko Rosja ma bardzo silny nurt. Klasyka plus nowoczesność plus wyraziste materiały. Projekt moskiewskiego apartamentu łączący klasykę i współczesność. Ale uwaga, to nie jest bogactwo dla gości. Tam jest jedna rzecz, która zdradza prawdę. Prawda w detalach. Dom jako schron. W wielu rosyjskich wnętrzach wyczuwasz potrzebę dom ma chronić. I to widać. W cięższych zasłonach, w przytłumionym świetle, w mocnych drzwiach, bardzo prywatnym układzie stref. Wnętrzarsko to jest klimat wewnątrz, jest mój świat. I to jest super ciekawe, bo w małym metrażu też można zrobić poczucie schronu. I teraz to poczucie schronu prowadzi do czegoś, co mnie zawsze zaskakuje w rosyjskich domach. Ich kuchnię. Kuchnia, serce, nawet gdy ma pięć metrów. Kuchnia w chruszczowkach bywa mikroskopijna. cztery, może pięć metrów to realne liczby. A mimo to kuchnia często jest centrum dowodzenia. Herbata, rozmowa, szybkie posiłki, no i życie. Wnętrzarsko, jak to ograć? Hmm, blat ciągły, bez przerw. Pion, półki, relingi, szafki do sufitu. Światło podszafkowe. Składany stół, blat może być wysuwany. Za chwilę pokażę Ci najbardziej rosyjski układ wnętrz. Korytarz, mała kuchnia i balkon, który robi za trzeci pokój. Tak, balkon. Loggia jako drugi <laughs> magazyn życia. W blokach balkon bywa ratunkiem. Przechowywanie, suszenie, czasami mini gabinet i to jest mega logiczne, kiedy metraż jest napięty. Okej, a teraz idziemy w najbardziej kontrowersyjny wątek wnętrzarski, jaki można powiedzieć o Rosji. Komunalka. Komunalka to mieszkanie dzielone. Prywatność dosłownie na milimetry. Komunalka to typ mieszkania, gdzie różne rodziny mieszkają w osobnych pokojach, a kuchnię i łazienkę dzielą. To kawał historii miejskiego życia. I teraz wnętrzarsko to jest najtrudniejsze zadanie świata. Zrobić dom, gdy masz tylko jeden pokój. Wnętrzarska anatomia jednego pokoju. W komunalce liczy się podział stref. Sen, praca, jedzenie w jednym pomieszczeniu. Zasłony, parawany, meble wielofunkcyjne, przechowywanie w pionie. W praktyce to jest projektowanie na granicy intymności. Na granicy. W opracowaniach o mieszkalnictwie w Z S R R pojawia się problem gęstości zamieszkania i współdzielenia przestrzeni, na przykład historyczne dane o osobach na pokój.
I teraz coś, co mnie zawsze uderza. Wiecie, że w takich warunkach ludzie często mają najpiękniejsze drobiazgi? Piękno w mikroskali. To może być obrus, dywan, ikonka, porcelana, kwiaty, zdjęcia. Rzeczy, które budują mój świat, nawet jeśli metrów jest mało. I to jest moment, w którym ja jako wnętrzarka zawsze mówię, dom nie zaczyna się od metrażu, dom zaczyna się od rytuałów. Dobra, a teraz czas na nowe osiedla i tu będzie słowo, które musisz poznać. Cielowiennik. Nowe molochy, często w bloku plus renowacje. Cielowiennik i gęstość. W ostatnich latach w okolicach dużych miast rosną ogromne kompleksy mieszkaniowe, takie miasto w jednym osiedlu. W dyskusjach pojawia się nawet określenie cielowiennik, ludzki ul. I to jest drugi szok. Z zewnątrz wygląda jak anonimowa masa, a w środku ludzie robią bardzo dopieszczone wnętrza. I teraz czemu oni tak kochają zabudowy do sufitu? Odpowiedź jest prosta, ale genialna. Przechowywanie równa się spokój. Duże miasta plus małe metraże plus intensywne życie równa się przechowywanie staje się higieną psychiczną. I to jest wątek, który łączy Rosję i Polskę. A teraz rzecz, o której mało kto wie. Moskwa ma ogromny program renowacji pięciopiętrowych budynków. Renowacje i wyburzenia chruściówek w Moskwie. W dwa tysiące siedemnastym roku ruszył wielki program przebudowy i wyburzeń, e, przesiedleń związany z pięciopiętrowymi budynkami. Skala jest ogromna. Mówiło się o dziesiątkach milionów metrów kwadratowych i nawet około jeden przecinek sześć miliona osób objętych relokacją. I teraz wchodzimy w mój ulubiony kontrapunkt. Jak wygląda prawdziwy dom Rosjan, kiedy uciekają z miasta? Dacza. Drugi dom, kiedy zmienia się wszystko. Dacza jako fenomen. Dacza to nie jest tylko domek. To fenomen, kultowy drugi dom, działka, ogród, sezonowe życie. Są badania, które pokazują, jak powszechne są daczowe praktyki i jak ważne to jest dla rodzin, zwłaszcza miejskich. I teraz dacza ma jedną cechę, którą my w Polsce też dobrze rozumiemy. To jest dom prawdziwy, ale nie perfekcyjny. Wnętrzarsko, dlaczego dacza jest tak kojąca? Dacza często jest drewniana, prosta, pełna warstw, dywany, narzuty, stare krzesła, słoiki, kwiaty i dużo życia. To jest estetyka. Używane równa się kochane. Tip dla widza? Jeśli chcesz daczowy spokój w mieszkaniu, to dodaj warstwy tekstylia, ciepłe światło i coś z historią.
I teraz pytanie do Ciebie, bez ocen, serio. Co Cię dziś najbardziej zaskoczyło? Małe kuchnie i spryt, komunalka, molochy, osiedla czy dacza? Napisz w komentarzu. To jest Rosja? Czy tak, tego się spodziewałem? I jeśli chcesz, żebym zrobiła podobny odcinek o innym kraju, daj propozycję. Przypominam, mówimy o wnętrzach i warunkach mieszkaniowych, nie o polityce. To jest odcinek obserwacyjny.